Siemano, z tej strony Majki Team Pleciona. Witam was w odcinku, w którym wyłonimy najlepsze gumy na sandacze. Jak on go zasał, to jest coś pięknego. I co, łowię chyba na niego dalej, jest dobrze. Longhorn.
Jest, o ten ładniejszy.
Double header. Przedsiębiorca, który odbiera co chwilę telefony, wychodzi na prowadzenie. Kurde. Czwarta ryba i trzecia ryba na Lucky Johna, tak?
Lucky John Maxi Shad.
Zapachowa Kajtecha.
Kur... ładna! Rascal. Dzisiaj każdy z nas wybierze cztery swoje ulubione przynęty na sandacze i zobaczymy, które przynęty w trudnych warunkach sprawdzają się najlepiej.
Na początku zaczynam od moich szlagierów, czyli Lunatyk.
Klasyka gatunku, każdy to zna, Cannibal dziesięć centymetrów. Slender Scoop, sandaczy dziób! Cel jest jeden, panowie. Kto złowi najwięcej sandaczy? Nie idziemy na...
Na jakość, tylko na ilość.
Na ilość. Co możemy powiedzieć? Słuchajcie, cały dzień przynęty podobnie łowiły po dwie, trzy ryby na każdą z przynęt tak naprawdę. No i wieczorem wyłonił się lider. Ładnie chodzi, basic.
Zbierać?
Ładnie idzie, ty. Ładnie chodzi, patrz. Zobaczcie, jaka piękna rybka. W pierwszym rzucie, klątwa pierwszego rzutu, ale żeby uniknąć klątwy pierwszego rzutu, przywitam się z wami jeszcze raz w takim razie. Robcie usiądź, bo zasłaniasz światło. Siemano, z tej strony Majki Team Pleciona. Witam was w odcinku, w którym wyłonimy najlepsze gumy na sandacze. Ja wybrałem jako pierwszego Basic Shada od firmy Ping Pong i zobaczcie, jak on go zasał. To jest coś pięknego. I co, łowię chyba na niego dalej, jest dobrze. Slender Scoop?
Slender Scoop.
Ładnie chodzi? Też fajny. Brawo, Marku.
Też za żarty.
Bang. Ładna rybka.
Hehe.
Slender Scoop, sandaczy dziób!
Sandaczy Slender Scoop już jest przetestowany po raz kolejny. Widać, że ta guma robi robotę na Zalewie Żarońskim, także przechodzę do numeru dwa. Lunatyk.
Widzicie, przywitanie działa jednak. I co? Cały czas basic, proszę bardzo. Kurde, goni mnie! Goni mnie, ale na co teraz? Na lunatyka?
A lunatyk teraz.
Lunatyczny, brawo.
Numer dwa.
Ale ładnie pulsuje sztóweczka, chyba będzie mniejsza rybka troszkę.
Zaliczony, ale mała ryba, także zostawiam go jeszcze następną, no bo konkretnego, żeby złapała.
Tak, niech złowi następną. Ucałuj ją ładnie tą rybkę. Niech przy, nie, nie przyprowadzi e, babcię.
No. Babci, tak.
Dawaj. Jest! Ale jak? Kur... ładna! Ale... Co to jest taka delikatna wędka, czy co? Weź mu ten telefon do wody wywal, Marek.
Lepsza była
Cały czas mu dzwoni tylko, kurde. I co? Ale jak mu przywalił, ty.
O, pięknie.
Ładnie chodzi, ty. Nagrywasz, Marek? Ty i co, wysuwasz się na prowadzenie, widzę teraz.
No tak, tak wyszło.
Ja pierdzielę, ty. Przyzwoita rybka, co?
Mhm. Pięknie, pięknie.
Tak, pięknie. Brawo, lunatyczny. Mordeczki, mamy dzisiaj wspaniały dzień. Mega szacunek dla naszego ziomka Roberta, że dołączył do nas na łódkę tutaj.
No, Roberto.
Także to, że on dzisiaj po prostu troszeczkę mniej łowi, to wynika z tego, że on jest w robocie. Wali mu się robota na łeb, na szyję, bo prowadzi własną działalność, ale miał jedną taką możliwość, żeby do nas dołączyć i dołączył do nas na łódkę. Dlatego mocne, mocne zdrowie, mocne harakirio będzie za zdrowie Roberta, za zdrowie po prostu, słuchajcie, przyjaciół, kurde, że ich mamy, zobaczcie, że ich mamy, że są, że możemy z nimi spędzać tak wspaniale dzień, bawić się w takie challenge jak dzisiaj. Zdrówku, Robert, twoje!
Twoje zdrowie.
Cheers.
Oh, ale mocne harakirio. <laughs>
Robert, walnij lufę.
Walnij jeszcze ty solóweczkę taką, kurde.
A, za zdrowie, za spotkanie. Za ryby.
Jak na kawę to całkiem mocna.
<laughs> To jest rum o posmaku kawy. Pozdrowienia dla Kikego, gdziekolwiek jesteś. Harakirio. Taki.
Back landing.
Czyli druga, druga ryba na Lucky Johna. Czyli mamy remis, mamy dwa lunatyki, dwa razy Lucky John i dwa razy Basic.
O kurde.
Tak jest.
Zobaczymy teraz, która przynęta wy, wysunie się na prowadzenie, tak? To co? Lucky John, robaczek, jaskrawy kolor.
Robaczek. Buksy jakiś taki.
Mhm.
Kantalar.
Dobra. Daj mu buźkę może po prostu.
Wypuszczamy go.
Tak. I do wody. Brawo.
Yo.
Ale trzyma, nie chce puścić.
Dobra. Nie wierzę! Nie wierzę! Przedsiębiorca, który odbiera co chwilę telefony, wychodzi na prowadzenie. Kurde. Czwarta ryba i trzecia ryba na Lucky Johna, tak? Słuchajcie, robimy takie dryfy na kotwicy, puszczamy krótko kotwicę, i bo w tym, przy tej pogodzie to po prostu na dryf kotwie nie ma szans. No i jak jest jakaś ryba, to wypuszczamy dłuższą kotwicę i wiatr się coraz bardziej wzmaga, jest coraz silniejszy i widać, że te ryby siadły. To jest to, co mówiliśmy na poprzednich odcinkach. Sandacze nie lubią bardzo dużego wiatru na takich średniej głębokości zbiornikach i płytkich. Dlatego jeszcze dwa dryfy, jak będzie nadal tak słabo, to przenosimy się w zatoki i będziemy szukać w zatokach dalej. O, coraz mniejsze. To jest chyba znak, że trzeba zmieniać miejscówę. Witamy w drugiej części dnia. Musieliśmy troszkę spłynąć, zregenerować siły, ponieważ jest bardzo silny wiatr. Do tej pory challenge wygrywa przynęta od Lucky Johna, a pozostałe tak podobnie, po dwie, po trzy ryby. Teraz do drugiej części dnia ruszamy, widzimy, że tu jest sporo łodzi, będziemy w takiej zatoce łowili. No i zobaczymy. Ja startuję z Basiciem, to Markus trzy,
Ja startuję z Lunatykiem.
Lunatyk i Robert
Najlepiej mi zadziałał w pierwszej części.
Longhornem.
i Longhorn. No i dobra. I zobaczmy, jeszcze mamy ze dwie trzy godziny i tak naprawdę myślimy, że najlepsze dwie trzy godziny łowienia. Więc teraz się challenge rozegra.
Ale zobacz, brzuszek. Ale ładno.
Na Raskala teraz. Zmieniłem na Raskala.
I Rascal robi robotę.
Robi robotę, dokładnie.
Sandaczowy.
O, jak się działa. Bardzo delikatnie.
Od dołu.
Na Basica. Gra muzyka numer trzy na Basica. Jest! Jest! Odcięło mi linkę!
Odcięło mi zestaw, kurwa, myślałem, że miał rybę, a zaczepił mnie.
Ja pierdzielę. A to fotel.
Jesteśmy tutaj na tej miejscówce, gdzie się przynieśliśmy, żeby uciec przed wiatrem. Trochę odpoczęliśmy, ale tu są małe rybki, dłubanina straszna. No i co? Jesteśmy zgodni, wracamy na miejsce z rana te kamienie na cztery metry, gdzie wychodziła większa ryba.
Rano...
Trudno, stawiamy wszystko na jedną kartę.
Tak, rano brały i wieczorem też zaczną brać.
Bęk, bęk. Longhorn piętnastka. Ale...
Ryba trzydzieści.
Ale szczurek. <laughs> Ja pierdzielę. Brawo, Robert. Jednak wymęczyłeś tą rybę, kurde. Szacunek dla ciebie, kolego. Na co?
Longhorn.
O, Longhorn. Brawo, Longhorn to Longhorn jednak, co? No, już lepsza taka. Pokaż. Do zbroję dałeś.
Ale jest na haku.
No i bardzo. Co na haku, to
W podbieraku.
podbiera. No fucking way. Jeden za drugim. Robert. Ale to jest rzut za rzutem, ty łowisz.
No prawie, że no.
No tak, no nie, nie prawie, że tylko tak, no.
To już trzeci, ale też szkoleniowy.
Jest!
Jest, o ten ładniejszy.
Podwójny.
Double header.
A mój chyba przyhaczony z tego wychodzi. To mi się wydaje.
Ta, u mnie jest... U mnie jest coś lepszego chyba. Ale dziwnie idzie mój.
Kurczę, a u mnie za zbroi.
Co możemy powiedzieć? Słuchajcie, cały dzień przynęty podobnie łowiły po dwie, trzy ryby na każdą z przynęt tak naprawdę. No i wieczorem wyłonił się lider, Longhorn, jednak w dużym rozmiarze, piętnaście centymetrów. Wyjeżdżają teraz ryby za rybą i tak naprawdę Robert Deja z tej czwórki <laughs> łowi.
Też ten sandaczek tam. Muszę go szybko wypuścić, bo...
Dobra, wypuśćmy je szybko do wody. No pięknie.
Też maluszek, ale zawsze cieszy.
Zahaczyk? Tak.
Tak, to sam haczyk.
Samica. I znowu Longhorn. Cały dzień na wodzie, słuchajcie, spłynęliśmy właśnie do mariny, mega zmęczenie.
I co można powiedzieć? Dzisiejsze pytanie było, jaka jest przynęta najlepsza na sandacze? Odpowiedzią na to pytanie jest oczywiście Longhorn.
Longhorn.
I to nie jest dla nas zaskoczenie, bo Longhorn zawsze się sprawdzał na sandaczach i wszędzie.
No ale my ciekawcy cały czas próbowaliśmy zmieniać coś innego, szukać innej, lepszej przynęty, która przyniesie jeszcze więcej ryb.
Dociekamy. Tak. Dokładnie. Po dwie, po trzy ryby na różne przynęty, na które łowiliśmy, także to są na pewno sprawdzone przynęty, które wam pokazaliśmy, bo u mnie na wszystkie przynęty by, były dzisiaj ryby, no ale wieczorem po prostu te przynęty siadły, tak? I odpalił się Longhorn i wszyscy musieliśmy założyć Longhorny, żeby e, łowić ryby.
Wszyscy.
E, co zauważyliśmy dzisiaj, było bardzo ciekawe. Robert miał więcej ryb od nas zdecydowanie, ale łowił po prostu ciężej. E, my w dryfie mieliśmy od niego więcej ryb, ale już ta jego główka w dryfie po prostu była za ciężka, wtedy poszliśmy w stronę dryfu.
Tak.
My łowiliśmy siódemkami, to on łowił dychami, łowiliśmy piątkami, on łowił siódemkami.
Tak, i zauważyliśmy, że w momencie, kiedy puszczaliśmy się w dryfie, nagle ryby zaczynały nam brać, co nie? Że byliśmy nawet przy, przy lżejszej główce. Wtedy one szybciej opadały, tak że był bardziej agresywny e, ruch przynęty.
Robert, czy co, po dzisiejszym dniu do twojego top cztery trafi Longhorn w końcu, czy nie?
No po tym teraz tak.
To, to nie mogłem się długo do niego przekonać.
Długo, długo, długo.
Dobrze, mordki, dziękujemy za ten dzień. Mam nadzieję, że coś dla was to nasze doświadczenie dało. Jeśli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. I co? I do następnego.